Siemaneczko, z tej strony Janek, witam was w trzecim odcinku na Skywarsach i jest ze mną Franek.
Siemaneczko, taka epicka areneczka z pandą. O, mam koksa i żelazny mieczyk w pierwszej skrzynce.
A ja nawet nie mam miecza. O, mam w drugiej skrzynce miecz, drewniany łuk i koksa. Tylko że tak się.
Gdzie tu jest druga skrzynka?
Co?
Gdzie tu jest druga skrzynka? A, na drzewie, na drzewie. O, mam perłę.
A,
Dwa żelazne miecze i perłę. I typek mnie z łuku bierze. I mnie zabił od razu.
Naprawdę, nie wierzę.
No, stary, on mnie na trzy hity wziął. A tam miałem ender perłę i żelazny mieczyk.
To mogłeś się tepnąć w ostatniej chwili.
Ale ja jej nie wziąłem, bo gość mnie zabije. Ja ty zbierasz 4000 na tego super skoczka?
Nie. A co to jest w ogóle?
To jest takie piórko, będziesz go stałego, że jak gdzieś dotkniesz, to możesz sobie zrobić podwójny skok. Na każdej arenie będziemy po takim jednym. Jeżeli sobie to kupić za 4000.
Nie, ja na to nie zbieram. Ja zbieram na żelazny miecz. Albo na coś tam innego. Tak, na żelazny miecz sobie zbieram.
I na super skoczka, bo wtedy jakby będziesz mógł od razu iść, pójść do gościa bez perełki. Wciśniesz sobie to i wciśniesz dwa razy spację i będziesz tak wysoko skoczył.
Jak to? Nie! Nie, nie zabije mnie. Ten gościu mnie też zaraz weźmie na trzy! Jezu.
Zabił cię?
Nie, prawie.
Uhu! Uhu! Uhu!
Dobra, ale mam jakiś.
Gisz ma to, gisz ma to, gisz ma to po prostu gi i. Uns, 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 brr, bums, bums, uns, uns. Bar, bar, basketball.
Ciekawe, czy ma Ender Perłę.
Sorry! Aktualna wynosi 1500, to kto wygra, to będzie 1500 zł. Rozumiesz to? Kto wygra, dostanie 1500 zł. W loterii. Nie, ja muszę to zdobyć, ja muszę to zdobyć.
Nie!
Gi iszmato. Gi iszmato. Gi iszmato.
Zjadłem koksa. Wygram to! Ja sobie zjadłem koksa, on nie wie. Zrzuciłem kolesia.
Nie wygrałeś.
Ha, ha. Wiem, ale ten gość jeszcze został.
Mniej niż zero.
Tak w ostatnim momencie jest jeden koksas. O nie, on ma diaksowy miecz.
Mniej niż zero. Mniej niż zero. Mniej niż zero. Mniej niż zero. Mniej niż zero.
Co ty śpiewasz?
Mniej niż zero.
Co to?
Ha! I believe I can fly. Woohoo! Pff. Jestem taki głupi, że nie umiem wcisnąć spacji.
A nie, ja idę na środek, no.
Nie umiem wcisnąć spacji. No, nie umiem wcisnąć spacji. Woo! Nie, trzeba tak to intensywnie zrobić. W spacji nie umiem wcisnąć. No, spacji nie umiem wcisnąć, jest nienormalne. Ło! Czapeczki, ja chcę sobie czapeczkę.
Jest, udało mi się doskoczyć na środek. Ja już jestem na środku. Ciekawe, czy to są jakieś skrzyneczki. Jest jakaś skrzyneczka, w niej są takie średnie itemki. To i ten gość.
Ej, kupi sobie czapeczkę, ej, kupi sobie za czapeczkę za 500 zł.
Ale czapeczka nie kosztuje. A, to, tak, znaczy nie.
To 3, 4.
Nie, czekaj, ja jeszcze nie przegrałem, no sorry. Jestem takim mistrzem, że ja nigdy nie przegrywam.
No, mówi to gość, który cały czas przegrywa. Ja będę na
Jest! Dobra, wygrałem, znaczy.
No to kurde, ja wyszedłem na testową areneczkę, poczekaj, muszę spać.
No to wychodź.
Muszę spać.
Zabij się.
Ja spadłem, dobra.
No dobra, to 3, 4.
U. 4. Jestem.
Ja też. A ty chyba nie jesteś, albo jesteś, albo...
Nie jesteś pewny. Jesteś taką małą dżunglą?
Nie.
Takimi drzewkami jesteś?
Nie, ja jestem w ogóle na jakimś, gdzie jest dużo kamienia i krat.
A u mnie w ogóle nie ma kamienia. A u mnie w ogóle nie ma kamienia. Oczywiście mam koksa, jak sobie mieczyk i enderperłę.
Ja też mam koksa i diaksowy mieczyk, ale nie mam enderperły.
O, i mam dwa koksy. Nie, trzy koksy mam!
Naprawdę. Nie wierzę. Coś kłamiesz.
No. Nie, bo zabiłem typka.
Czuję tu kłamstwo. O, to jest ten sam gościu, którego zabiłem przed.
No, mówi to typ, który nie umie się powstrzymać od kłamstwa! I gościa z jaja rzuciłem i to był epicki rzut z jajka.
Nie! No, dlaczego?
Nie mów, że zginąłeś.
No naprawdę taki... No, gościu mnie zabija z jajek.
No nie mów, że zginąłeś, Jan. Z jajek!
Tak! Z jajek mnie prawie zabił.
Gin, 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 gin. Co ty, kurde, mnie czapeczką bijesz?
Nie, coś mi się...
Czy ty jesteś taki odważny, żeby mnie czapeczką bić? O, ty stary, chyba chcę pokicha
Ej!
Jakiś kurde jeszcze żelaznym mieczem tutaj do mnie cyka. No i mnie zabił oczywiście.
Ja mam dwa serduszka.
Ja zaraz spadnę, bo jestem świnka. Możemy nagrać jeszcze od razu czwarty odcinek albo wybuchowego survivalaka. Jak widzieliście ostatni fail w kopalni, no nie, porażka w kopalni to było...
Super.
Cały czas ginęliśmy. Gratulacje, zwycięstwo ten jest user. On zdobywa 2240 punktów.
Ile ty to zdobyłeś?
Nie, jakiś typek.
O, przerzuciłem do perły, jakie to smutne.
Material los, dobra, biorę 40 punktów, stawiam. How believe I can fly. A na razie tak mi dobrze idzie.
Nie, no ja nie mam nic do rzucenia, aby mi ich zrzucił.
Wykonał misję, zabij 10 osób, gratulacje. Nie, ja sobie zrobię zadania. W ogóle ja mam zadania Z, A, D, A, N, I, A. To ja mam w ogóle... Na 50 osób to ja mam 18.
Nie, no ja nie mam nic do rzucenia, jaki badziew. Chyba sobie coś takiego zrobię. Czy można... Nie!
Ginialek.
Jest! Mam pół serduszka!
Jakiś ciebie fail. Człegu, człegu, człegus. Człegus, człegus, człegus.
Jest! Jaki fart! Miałem pół serduszka! O, o!
O.
Mam jakąś dziwną truć... O nie! Dlaczego ty? Dlaczego ty?
Stary. Ja dałem udział w loterii za 19 minut.
Ha, ja sobie zjadłem koksa, no zabiłem gościa.
Czekamy, na ile już nagrywamy?
8 minutek, no dobra. No 3, 4.
4. Za 19 minut się dowiem, czy wygrałem Sky...
O, to jest ta ekstra super mapa. Franek! Jesteś obok mnie. Jaki niefart.
Ale fajna mapeczka! Ja mogę od razu iść do typka i może iść od razu do siebie.
Ale... No, ale jaki niefart, no bo jakbyśmy byli obok jakiegoś innego typka, no to byśmy go mogli od razu zabić.
O, mam dwa. To są dwie skrzynki jakby coś.
Wiem.
Masz wędkę?
Nie wiem.
No to masz już przegraną, bo kto nie ma wędki, ten ma jajka.
Co mam?
Dom, dom, diri, diri, dom, dom.
Zaraz mam.
Ale rzutka prawie zrzuciłem i teraz się tam będą się kiść. O, ale go podbiłem. Gdzie ty, Janek, jesteś? Ja się tepnę na środek, na kaktusa się tepnę.
Co ty masz?
O, ile tu skrzynek! Ile tu skrzynek! Oho, ale intro.
Ty miałeś enderperłę?
No, a co ty myślałeś?
Jak to?
Ile tu jest skrzynek? Ile tu jest skrzynek? Ale mi tu śmierdzi, ale mi tu pasi, coś mi tutaj śmierdzi, coś mi tutaj pasi, ile tu jest skrzynek i zaraz ginę, bo tak się cieszę, ile tu jest skrzynek. O, i jestem cały żelazny, z żelaznym mieczem.
Ej, a dasz mi coś, bo ja się właśnie buduję z tą, bo ja się właśnie buduję na środek.
O, on die, on die, on die, spoko, dam ci. O, mam na ciebie łuk. A bo nie, nie mam łuku, bo przecież to mi się pomyliło. No może mogę ci dać prawie cały żelazny secik oprócz spodni. O, mam perełkę. Nie, jakiś typo, jakiś, on chce mnie zabić, on chce prawie mnie zabije, prawie mnie zabije. O, i go zabiłem, dobra. Mam jeszcze jedną perełkę z niego, więc mam dwie perełki, to ci dam.
To fajnie.
O, ale bym typka zrzucił, stary, rozumiesz to, jakby typka zrzucił? Ja prawie go zrzuciłem, prawie go zrzuciłem. I zrzuciłem go, dobra, idę. Jakiś typek się do mnie buduje, gdzie ty jednak jesteś?
Jezu.
Chodź, bijaj do mnie, bijaj do mnie, bo ja tu się boję.
Czekaj, już idę. Aha.
O, ale typka prawie zrzuciłem, stary, ale typka prawie zrzuciłem. O, teraz tu jest ostateczna walka.
Nie zrzucaj mnie, nie zrzucaj mnie, bo ja tutaj się.
O, walę jakiegoś typka z łuku i go zabiję z łuku oczywiście. I teraz biorę drugiego typka z łuku. Biorę drugiego typka z łuku. O, i jak sobie mieczem go biorę.
To daj mi coś, daj mi coś, bo tu.
O, zabiję dwóch typków. Chyba chodź. Masz perełkę, masz to, masz to, masz to, więc masz to.
Ty wszystko wziąłeś.
Na dole są jeszcze skrzynki, tylko że ja idę po twój diaks. Ej, wiesz, że staliśmy tylko my, to się jeszcze nie klepiemy, dobra?
No, jeszcze nie.
Bo ja idę po twój diaksowy mieczyk.
A są jeszcze na dole skrzynki?
Chyba tak.
Gdzie na dole?
O, mam diaksowy mieczyk, ile masz strzał? Stary, mam 53 strzały i diaksowy mieczyk mam.
A gdzie tu jest dół, bo ja nie wiem.
Nie, chyba nie ma, tam chyba w tym złocie.
W złocie, ale to złoto nie da się go.
Przyznam się, że mam dwie perełki.
Naprawdę.
Ej, rozwal to złoto.
A to nie. Dobra.
To! Ej, dobra, to ja się tepnę na jakąś arenkę i się klepiemy, dobra?
Nie, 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 jeszcze nie, bo ja muszę rozkopać złoto.
Kopiemy złoto, kopiemy złoto, kopiemy złoto, kopiemy złoto.
No naprawdę.
Nie ma nic. Ej, kto wygrał w złocie? Ej, poczekaj, kto wygrał w loterii?
Moją... Nie mam. Ej, dobra, to ja się gdzieś tepnę. Chyba tepnąłem się gdzieś.
Ale czekaj, bo... A dasz mi łuk?
Stary, ja nie mam drugiego łuku.
A, dobra. To poczekaj, bo ja chciałem sobie jeszcze zrobić łuk.
A wiesz, gdzie ja jestem?
Nie. Ale to czekaj, to może jeszcze się trochę pokopię w tym złocie.
Ale w złocie już nic nie ma.
Skąd wiesz, może jest coś jeszcze w złocie? Nie no, rzeczywiście nic nie ma w złocie. A gdzie ty jesteś?
Chowam się.
Ej, ale poczekaj.
Co?
Ej, ale jeszcze nie ma klepy, okej?
Nie jest już.
Ale nie, bo ja cię widzę, tylko ja muszę coś zrobić, okej? Nie, proszę cię, błagam cię.
Dobra.
Jeszcze przez kilka minutek. Bo ja tutaj...
Wiesz, że mam jeszcze jedną perełkę. Mogę już?
Nie, bo ja muszę się zbudować. Nie! Nie, błagam, nie rób tego, nie rób tego!
Zrobię tak ci.
Jezu.
Szybciej się buduj, szybciej się buduj. Buduj się, będę się pospieszał, szybciej.
Tylko się... Ale nie mam budulca, czekaj, mam.
Jaki budulca nie ma. Ja mam diaksowy mieczek, jakby co.
O nie, to źle.
Mam perełkę jeszcze. Mogę ci już, bo strzeluję w ciebie.
Nie.
Szybciej! Szybciej, szybciej, szybciej. Chyba już klepam. I believe I can fly. I believe I the sky. I believe.
Nie, przegrałem, dlaczego?
Miałem refilka.
Oj.
Byłem cały żelazny z diaksowym mieczem, miałem trzy łuki.
No dobra. Ty kłamco!
Dobra, ile już nagrywamy?
No dobra.
Weszłem, szybko bijaj, weszłem, weszłem, szybko! Chyba jesteś.
Jako ostatni masz.
Ile już nagrywamy? Ile już nagrywamy? Janek, ile już nagrywamy?
Co?
Ile już nagrywamy?
15 minut.
Może jeszcze jedna, dwie ręki.
Nie, ta i to jest ostatnia.
Dobra, a i te stary, bo nagrywam potem jeszcze czwarty odcinek, czy nie?
No możemy. Tylko...
Powiem ci, że to jest tylko jedna skrzynka.
Co? Nie, nie wierzę.
To uwierz.
I stary, ja nie mam mieczyka. Nie! Po co? A, przecież mam tu drewno, dobra. Więc jestem głupi, bo nawet nie mam mieczyka, to mam drewno, więc.
No dobra, to tepiemy się na środek?
Nie! Bo jakiś typek chce już prawie mnie zabije.
Tepiemy się na środek?
Nie.
Co się... Czemu ja rzuciłem enderperą w sam środek drzewa i mnie nie tepnęło, tak jakby przeleciało przez drzewo.
Gdzie ja zginąłem?
Dobra, ginę, uciekam.
Jeszcze jedną areneczkę, dobra? Jeszcze ostatnią.
No dobra.
Trzy.
3, 4.
Dobra, jeżeli chcecie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie serię z Minewarsów. To my się postaramy nagrać, nie? Dobra, tutaj mamy skrzyneczkę.
Tu jest tylko jedna skrzynka.
Ej, ej, zbanuj na swoim serwerze. Nie, zbanuj.
Nie! Już mnie ktoś zabił!
Już?
No!
Nie, jeszcze nie padłeś, kłamiesz.
Nie, padłem. Jakieś Michał.pl mnie zabił.
Nie padłeś. A bo ty nie byłeś ze mną, dobra. Bo to tu się pożegnaj.
No dobra. No to cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.